Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, tym razem w zestawieniu czerwcowych premier książkowych. Jak zwykle przypominam, że jest to zestawienie totalnie subiektywne, to są te premiery, które mnie osobiście najbardziej interesują i w czerwcu wypisałem sobie ich 19. Dwie pierwsze mają miejsce 4 czerwca i jest to Dzień Tryfidów Johna Wyndhama, wydawany przez Rebis w ramach serii wydawniczej Wehikuł Czasu i jest to historia, która opowiada o facecie, który w trakcie deszczu meteorów leżał w szpitalu z porażeniem wzroku, a kiedy zorientował się, że od dłuższego czasu nikt się nim nie opiekuje, nikt nie przychodzi do jego sali, zdjął tę opaskę i dowiedział się, że wszyscy wokół oślepli, skaczą z okien, zapijają się na śmierć. Ci, którzy się nie załamali, poszukują właśnie widzących, polują na nich, dlatego nasz główny bohater wynosi się na wieś, tylko że tam czeka na niego zupełnie inne niebezpieczeństwo, zupełnie nowy drapieżnik. I muszę przyznać, że po pierwsze opis jest bardzo intrygujący, dosyć lakoniczny, ale mimo wszystko ciekawy. Po drugie okładka bardzo przykuła moją uwagę i jestem na nią zafascynowany, więc z pewnością sięgnę po ten tytuł. Wydawnictwo Altobook wydaje natomiast 4 czerwca Zmiany, czyli drugi tom serii czy trylogii Silos Hugh Howey'a. Wspominałem wam niedawno o tomie pierwszym, o Silosie, który gdzieś tutaj mam, bo się w niego zaopatrzyłem, będąc na poznańskich targach książki. Jeszcze niestety nie miałem okazji do niego usiąść, niemniej no, daję znać dla tych, którzy zdążyli, że drugi tom pojawi się już 4 czerwca. 5 czerwca swoją premierę mają cztery książki, które mnie interesują. Pierwszą z nich są Piękni lśniący ludzie Michaela Grothausa. To, co wam pokazuję, to jest egzemplarz recenzencki, tak zwana szczotka. Natomiast wiem, bo widziałem, że na warszawskich targach książki, tych międzynarodowych pod Pałacem, była już dostępna normalnie w formie papierowej, takiej pełnoprawnej, więc podejrzewam, że niektórzy z was mogą już mieć ją na swoich półkach. Ja o tej książce będę wam opowiadał więcej we vlogu czytelniczym, który już nagrywam i który pojawi się na kanale 5 czerwca, dlatego że podjąłem współpracę komercyjną razem z wydawnictwem Insignis, tutaj konkretnie Insignis Storylight to wydaje, więc o tej książce dowiecie się więcej właśnie we vlogu, ale tak pokrótce. Teoretycznie ma to być historia sci-fi'owa, a przynajmniej osadzona w przyszłości, tak mi się wydaje po przeczytaniu 150 stron póki co. I mamy tutaj dwójkę bohaterów, Johna, który jest Amerykaninem i który trafił do Tokio w związku z tym, że stworzył kod kwantowy, który Sony chce od niego zakupić. No i mamy też Neotnię, czyli dziewczynę, którą nasz główny bohater poznaje w dosyć osobliwym bistro prowadzonym przez byłego mistrza sumo. Także zapowiada się ciekawie, no mówię, pierwszy rozdział jest bardzo osobliwy, pierwsze 150 stron trochę jakiś zarys mi już dało tej książki, natomiast więcej o niej, tak jak wspomniałem, będę opowiadał właśnie w nadchodzącym vlogu czytelniczym, także tam się wszystkiego o niej dowiecie. Tego samego dnia wydawnictwo Jaguar wydaje natomiast 5 pękniętych ostrzy Mai Corland, czyli tom pierwszy serii Pęknięte Ostrza. I tu muszę powiedzieć, że bardzo mi się nie podoba, że zostawili oryginalny tytuł na okładce, bo ten układ jest idealny, żeby przetłumaczyć po prostu ten tytuł, a zamiast tego oni wrzucili polskie tłumaczenie gdzieś w formie takiego małego dopisku. No nie podoba mi się to, jestem jednak coraz bardziej za tym, żeby te angielskie tytuły tłumaczyć, szczególnie jeśli to tłumaczenie jest bardzo dosłowne, 5 pękniętych ostrzy, nie? To jest 1 do 1 tłumaczenie angielskiego tytułu, tutaj nie ma żadnych gier słownych, nic takiego, co by mogło ten tytuł zepsuć, więc trochę mnie to irytuje, natomiast sama fabuła książki wydaje się całkiem intrygująca, zapowiada się ciekawie. Mamy tutaj nieśmiertelnego króla Boga, którego wszyscy nienawidzą, bo bogaci jeszcze bardziej bogatych, ciemięży i głodzi biednych, więc zbiera się grupa właśnie takich 5 wyrzutków, trochę z pogranicza społeczeństwa, również tego moralnego. Mamy tam jakiegoś zbira, mamy zabójczynię, mamy księcia wygnanego i jeszcze jakieś dwie osoby. No i każdy z nich jest świetny w manipulacji, w kłamstwie, w zabijaniu. No i powstaje z tego trochę taki wyścig, taka rywalizacja, komu z nich uda się właśnie tego nieśmiertelnego króla Boga zabić. Także to może być coś ciekawego. Spodziewam się fajnej dynamiki pomiędzy tymi bohaterami, także pewnie sobie to w wolnej chwili obczaję. Również 5 czerwca MAG wydaje książkę pani Heather Fawcett, Emily Wilde, Encyklopedia Wróżek i Elfów, która opowiada właśnie o tytułowej Emily Wilde, która jest profesorką Cambridge, niezbyt skorą do kontaktów z ludźmi, natomiast specjalistką, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju wróżki, elfy, tego typu rzeczy. No, woli towarzystwo książek bardziej niż towarzystwo ludzi i tak socjalnie, społecznie niezbyt sobie radzi w takich sytuacjach. Natomiast no, musi się udać na badania do pewnej wioski, w której mieszkają szorstcy ludzie, ona nie chce się z nimi za bardzo zaprzyjaźniać, szczególnie, że jej akademicki rywal, szykowny i przystojny ziomeczek zdążył ich sobie już okręcić wokół swojego palca. Natomiast no, okazuje się, że wydarzenia z książki trochę zmuszą ją do tego, żeby jednak w interakcję z ludźmi, między innymi właśnie z tym rywalem, weszła. Możliwe, że tutaj pojawi się jakiś wątek romantyczny pomiędzy nimi. Chociaż mnie osobiście najbardziej intryguje ten aspekt akademicki badania zjawiska, jakim są elfy, wróżki i tak dalej, bo rozumiem, że w tym świecie to jest coś powszechnego i to może być po prostu ciekawie opisane. No i ostatnią pozycją, która pojawi się 5 czerwca, jest Wiedźmi Król, Witch King, autorstwa pani Marty Wells, wydawana przez Uroboros. To jest ta sama autorka, która napisała kroniki czy pamiętniki Mordbota, natomiast tutaj widzimy ją w odsłonie high fantasy. I jak te pamiętniki Mordbota niespecjalnie przypadły mi do gustu, ani mnie to ziębi, ni to grzeje, tak tutaj chciałbym zobaczyć, jak sobie poradzi właśnie w takim typowo świecie fantasy. Szczególnie, że ten Wiedźmi Król to jest, zdaje się, demon imieniem Kai, który potrafi zmieniać swoją postać, przejmować ludzkie ciała, no i pewnego dnia budzi się w zamku otoczony zewsząd bezkresnym morzem, no i zdaje sobie sprawę, że ktoś zdążył na jakiś czas zablokować jego magię, no i go uwięzić, w związku z czym on musi zebrać sojuszników i jakoś się stamtąd wydostać. Więc to może być coś ciekawego i ja nie ukrywam, sięgam po to głównie dlatego, żeby zobaczyć, jak pani Marta Wells sobie poradzi w tej drugiej odnodze fantastyki. Szczególnie, że z tego co kojarzę, ta książka Wiedźmi Król zbiera całkiem niezłe opinie za granicą, także zobaczymy, jak jej to wychodzi. 17 czerwca nakładem wydawnictwa Vesper w ramach serii wydawniczej Wymiary wychodzi Zielony Mars, czyli drugi tom trylogii marsjańskiej. Ja teoretycznie nie zamierzałem tego czytać, ale w ramach gdzieś tam nagrody, podziękowania za udział w prelekcjach organizowanych właśnie przez Beatę Opowiem Ci na Międzynarodowych Targach Książki w Warszawie. W prezencie dostaliśmy Czerwonego Marsa, więc tom pierwszy, także zobaczymy. Możliwe, że no skoro już ją mam, to pewnie zacznę ją czytać. Zobaczymy, jeśli mi się spodoba, to możliwe, że po ten drugi tom również sięgnę. Dzień później również Vesper, również w ramach serii wydawniczej Wymiary wydaje Wir Petera Wattsa, czyli drugi tom trylogii Rifterów. Mnie bardzo przyciąga okładka tomu pierwszego, czyli Rozgwiazdy. Jeszcze nie miałem okazji tego czytać, natomiast fabularnie jestem zaintrygowany, więc jak tylko uda mi się tom pierwszy przeczytać i jeśli mi się spodoba, no to z pewnością po Wir będę również sięgał. Drugą książką, która wychodzi 18 czerwca, jest Magia Domowa, nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka. I to ma być coś na wzór Legend i Latte, czy Asystentki Złoczyńcy, czyli cozy fantasy, coś zabawnego, bo z tego co kojarzę, Ta asystentka złoczyńcy nie jest cozy, tylko właśnie taka po prostu zabawna. Natomiast fabularnie wygląda to tak, że do zamku przybywa kucharz, który zostaje tam zatrudniony, ale ma jedną zasadę: kiedy on gotuje, to nikogo nie ma być w kuchni. No i dosyć szybko wychodzi na jaw, że do gotowania wykorzystuje magię. Historia ma być podobno bardzo ciepła, do tej kuchni mają schodzić coraz to nowe osoby, między innymi młody książę, no a sam kucharz ma być też coraz bardziej zaangażowany w życie zamku, jakieś intrygi pałacowe, tego typu rzeczy. Dopada go gdzieś tam jakaś miłość z przeszłości, więc spodziewam się lektury ciepłej, przyjemnej, może nie jakoś bardzo rozbudowanej fabularnie, ale uprzyjemniającej wieczór. Także zobaczymy, co tutaj nam Pruszyński i spółka zgotują. Aha, i 18 czerwca wychodzi jeszcze Starcie Królów, czyli drugi tom Gry o Tron. W kolejnym już wydaniu to też jest okładka twarda i muszę przyznać, że prezentuje się całkiem nieźle, dosyć spójnie. Widzę, że idą w taką zieloną, trochę morską kolorystykę przy tym wydaniu, więc jeśli ktoś jest ciekawy, jeśli ktoś kupił sobie tom pierwszy, no to daję znać, że tom drugi już jest w drodze. 19 czerwca wychodzą trzy książki. Pierwszą z nich jest Zaginiona księgarnia autorstwa Evie Woods, wydawana przez Insignis, chyba zdaje się, że też Insignis Storylight. I to ma być fabularnie dosyć prosta historia. Mamy trzy postacie, trzy osoby, które dotychczas w swoim życiu grały takie drugie skrzypce, raczej pełniły rolę drugoplanową. Natomiast pewnego dnia ściąga ich, przyciąga do siebie ta zaginiona księgarnia. No i tam odkrywają, że ich życie może być równie intrygujące co to, które czytali właśnie na kartkach swych ulubionych książek. Może to być dosyć miałkie, dosyć mdłe, zobaczymy. Nie jestem przekonany do tego tytułu, chyba najmniej mnie interesuje z tego, co sobie tutaj wypisałem. Niemniej w wolnej chwili sobie sprawdzę, może zacznę w formie e-booka, jeśli będzie gdzieś tam w ramach abonamentu i dam wam znać. Tego samego dnia wychodzą również Żniwa Mateusza Żuchowskiego, czyli drugi tom cyklu Cieniobójcy, o którym wam wspominałem zdaje się miesiąc temu, wydawany przez wydawnictwo Harde. No ja jeszcze nie miałem okazji czytać Ziarna, czyli tomu pierwszego. Zobaczymy, czy on mi się spodoba. Jeśli tak, to wtedy sięgnę po tom drugi. Niemniej, jeśli ktoś z was czytał, to daję znać, że już niedługo pojawia się kontynuacja. No i ostatnią książką, która ma premierę 19 czerwca, jest Złoty Syn, czyli drugi tom trylogii Red Rising Pierce'a Browna. Ja czekam na moją paczkę, którą zamówiłem zarówno z tomem pierwszym i tomem drugim. Idzie mi zmaga, więc pewnie dopiero po 19 ją otrzymam. Niemniej liczę na ciekawą lekturę. 25 czerwca Rebis w ramach serii wydawniczej Wehikuł Czasu wydaje czwarty tom Ramy Artura C. Clarke'a, czyli Tajemnica Ramy. No ja jeszcze nie miałem okazji zacząć, mam na półce Spotkanie z Ramą. Niektórzy ten cykl lubią, niektórzy nie, ale dla tych, którzy lubią, no to daję znać, że czwarty tom już niedługo pojawi się na rynku. 26 czerwca wychodzą natomiast Piwniczne Chłopaki Jakuba Ćwieka, czyli książka skierowana raczej do młodego odbiorcy. Niemniej jest to ciekawa sprawa, bo Pulp Books, czyli wydawnictwo, które tę książkę wydaje, należące do Jakuba Ćwieka, przynajmniej w jakiejś części, ma dosyć ciekawą strategię sprzedażową w przypadku tego konkretnego tytułu, dlatego że Jakub powiedział, że dostaniecie tę książkę za tyle, za ile chcecie. To znaczy tam jest minimalny próg w przypadku książki papierowej 10 zł, w przypadku e-booka i audiobooka to jest chyba złoty 20, który trzeba zapłacić, żeby ją dostać, ale to jest związane z kosztami druku, magazynowania i takich najbardziej podstawowych rzeczy związanych z wytworzeniem samej książki. Natomiast to, czy to się zwróci wydawnictwu, zależy już tylko od nas jako czytelników. I muszę wam powiedzieć, że bardzo aktywnie śledziłem tę akcję i teraz będą wam się wyświetlać wyniki, które na ten moment, kiedy to nagrywam, czyli 25 maja, udało się osiągnąć. W przypadku książki papierowej to jest chyba 250%, prawie 245%, żeby być dokładnym. W przypadku e-booka to jest 900% tego, co było zakładane, a w przypadku audiobooka chyba jako jedynego nie udało się jeszcze przynajmniej tego celu spełnić, to znaczy audiobook się jeszcze nie zwrócił wydawnictwu, natomiast tam chyba z 10 albo kilkanaście procent brakuje do tego, więc akcja bardzo ciekawa. Wiadomo, że no, ze względu na to, że jest to dosyć głośna rzecz, w sensie pierwsza od bardzo dawna w ten sposób fundowana, no to odzew był gigantyczny i trochę się nie dziwię, że tak mocno się ta książka zwróciła, chociaż patrzyłem na początku, jak szybko ten pasek postępu się zapełnia. Niemniej myślę, że jeśli to by była taka dłuższa strategia wydawnictwa, to nie zawsze musi siadać. No teraz jest ten efekt świeżości, natomiast no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Niemniej ciekawa rzecz, więc o niej tutaj wspominam. 28 czerwca MAG wydaje trzy książki. Pierwszą z nich są Procesy Imperium, a więc tom trzeci Imperium Wilka Richarda Swana. Ja nie miałem jeszcze okazji czytać żadnego tomu, niemniej no te okładki jakoś mnie przyciągają, więc pewnie sobie sprawdzę pierwszy, szczególnie że to ma być chyba taka historia trochę detektywistyczno-sądownicza, osadzona w klimatach fantasy, więc pewnie to sobie sprawdzę, jeśli nie fizycznie, no to w formie e-booka czy audiobooka, chociaż z audiobookami Maga to bywa różnie, one są Zwykle płatny i niedostępny w abonamentach. Niemniej no, nadal mnie to ciekawi, więc wam o tym wspominam. Druga książka to Gorejąca Gwiazda Rebeki Roanhorse, czyli tom drugi serii Między Ziemią a Niebem? Między Niebem a Ziemią, chyba tak. Kontynuacja Czarnego Słońca, które ja niedawno sobie zakupiłem, więc jeśli ten pierwszy tom mi się spodoba, to sięgnę również po tom drugi. No i ponownie w tym materiale mamy panią Martę Wells, tym razem z kontynuacją wspomnianych już pamiętników Mordbota. Tutaj mieliśmy tomy 1, 2, teraz Mag wydaje tomy 3 i 4, czyli Protokół buntu i Strategię wyjścia. No ja mówię, ten pierwszy tom nie specjalnie mnie zachwycił, nie był też jakoś tragiczny, więc możliwe, że po niego sięgnę, ale jakiegoś takiego parcia nie mam, więc pewnie jak złapię ten drugi tom na jakiejś promce za 15 zł, to kupię, jeśli nie, to nie. Mamy jeszcze dwie pozycje, które póki co nie mają określonej daty premiery, ale wiemy, że wychodzą w czerwcu. Pierwszą z nich jest Statek Widmo, wydawany nakładem wydawnictwa Vesper. I jest to historia z 1839 roku, a więc klasyk można by rzec, opowiadający właśnie o tym najbardziej znanym chyba statku widmo, czyli latającym Holendrze z kapitanem Van der Deckerem, czy Van der Deckenem? Van der Deckenem chyba na czele, który później zainspirował, wiadomo, do stworzenia latającego Holendra w Piratach z Karaibów chociażby. Tutaj natomiast głównym bohaterem jest syn kapitana Filip, który dowiaduje się, że istnieje sposób, by zerwać ten diabelski pakt i ocalić duszę załogi. W tym celu musi się udać do rodzinnego domu kapitana, w którym zostawił on świętą relikwię i ją przywieźć z powrotem. Także może to być coś ciekawego. Ja bardzo lubię te takie klasyczne historie, które inspirowały później wielu twórców, więc na pewno chciałbym tę historię o latającym Holendrze poznać. Czy w czerwcu, to jeszcze zobaczymy, niemniej to jest jedna z takich pozycji, które na pewno sobie kiedyś kupię. No i druga rzecz to jest Nekrowet tom trzeci, czyli Radiografia bytów nadprzyrodzonych autorstwa Joanny Geisler, wydawany przez SQN Imaginatio. Ja tę książkę już dostałem. Ona ma się pojawić jakoś na początku czerwca, z tego co kojarzę. Nie znam jeszcze dokładnej daty. Niemniej no ja te książki uwielbiam. One nie są jakoś super wybitne, ale bardzo przyjemnie mi się je czyta. Drugi tom pochłonąłem chyba w dzień, także Także cieszę się, że trzeci mam już na półce i na pewno będzie czytany. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Piszcie, jakie premiery interesują Was najbardziej. Jeśli o jakiejś tutaj nie wspomniałem, a Was interesuje, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Może inni widzowie również się zainspirują. No i cóż, jeśli ten materiał faktycznie Wam się podobał, to prosiłbym o zostawienie łapki w górę i komentarza, bo ta aktywność naprawdę się przydaje i sprawia, że film jest no, widoczny bardziej, więc trochę mi na tym zależy, nie ukrywam. Także dla Was to są dwa kliknięcia, a dla mnie mi to po prostu bardzo pomaga. Także dziękuję za całą dotychczasową aktywność i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć.